Cześć, cześć, cześć. Runda piąta, Azerbejdżan, Mistrzostwa Odwróconej Kolejności. Prowadzimy te mistrzostwa dalej jako Nicolas Latifi, ale jak widzicie, Max Verstappen już jest na drugim miejscu, Sergio Perez trzeci, potem Bottas, Schumacher, Sainz, Stroll, Magnussen, Albon, Guanyu Zhou. Zobaczymy, jak to będzie w Azerbejdżanie, bo na razie te mistrzostwa wyglądają naprawdę ciekawie. Dobra widzowie, trzy minuty do końca, więc wyjeżdżamy już e, zaraz na tor. Aktualnie jesteśmy na pozycji siedemnastej, więc e, zobaczymy, czy jesteśmy w stanie tutaj mocno się poprawić.
One minute, fourteen point nine.
Let's go. No to dobra, jesteśmy na polach startowych. Dobra, Bottas, widzę, że tutaj na softach startuje. Ricciardo na hardach. O, ale start słaby. Schumacher z Ricciardo mnie objechali. Kompletnie. Jeszcze Tsunoda mi się... O Jezus Maria. Co to jest? No spadłem na dziesiątą pozycję. Cztery pozycje straciłem. Uff, wyrobiłem, na szczęście. No ten start kompletnie nie wyszedł. I mamy już za sobą George'a. O, kur... Dobra, to nie będzie łatwy wyścig. Mocne straty na starcie. No dobra, mamy bolid ustawiony pod prędkości, więc powinno to nam pomóc. No ale jak już mamy za sobą Mercedesa, to ja nie wiem. No zobaczymy. Russell dziesiąty, nie wierzę. No dobra, teraz na tej prostej postaram się Tsunodę wyprzedzić. AlphaTauri będzie szybka, ale... Zobaczmy. No nie no, trochę za daleko jestem. Chociaż... Come on. Come on. Przydałoby się wyprzedzić Tsunodę, żeby nie mieć za sobą tego szybkiego Mercedesa. Ale AlphaTauri szybka na prostej.
You're in the top ten now. Keep it up.
Chciałem switchbacka zrobić, ale zaparkował. Kurde. No nie dam rady. Teraz. Muszę poczekać na koniec tego okrążenia.
Ale na razie Russell jakoś nie siedzi mi na tyłku. Więc nie jest źle. Albon prowadzi. Utrzymał prowadzenie. Jak widzę i odjechali tam Alfie Romeo. Dobra. Może teraz się uda. Ale już mało tej baterii. trzydzieści procent. Come on. Znowu Tsunoda będzie się bronił.
We can now use D R S.
D R S dostępny.
D R S now available.
O kurde. No Tsunoda potrafi się ścigać, co mam powiedzieć. Walczy, walczy mocno. Ale dobrze. Nie jest tak łatwo. Czuć, że mamy prędkość na tym torze. Nie tylko na prostych, ale ogólnie tempo jest dobre. Dobra, teraz muszę. Teraz muszę. Jestem bliżej Tsunody niż w porównaniu do poprzedniego okrążenia. Teraz trzeba to zrobić. Jestem już wyładowany z baterii. Dobra, wewnętrzna była wolna. Easy.
Good job. Nice overtake.
Wygląda to dobrze. Russell wcale szybki nie jest. O kurde, Yuki! Jak on walczy! Co za kontraatak! Jeszcze George! Po zewnętrznej! Ależ tu walka! Dobra, z przodu robi się spory tłok. Bottas walczy z Ricciardo, Guanyu walczy ze Strollem, nie, z Vettelem. O matko. Dobra, trzeba to wykorzystać. O kurde. Późny manewr, bardzo późny. Na zblokowanych kołach wyprzedzałem. <laughs> Dobra. Tutaj przed nami teraz Ricciardo na tych twardych gumach. Ledwo wyrobiłem, przestrzeliłem pół hamowania. Dobra, chyba będziemy się brać za Ricciardo teraz. Bottas na tych softach już chyba nie daje rady. To już szóste okrążenia, zużycie opon na tym torze jest bardzo duże. Szczególnie softów. Tak, Bottas zjeżdża do alei serwisowej. I jesteśmy przed Ricciardo.
Guanyu bez D R S-u. Trzeba się obronić tutaj, bo Ricciardo zrobił to, co Tsunoda, wszedłby mi po wewnętrznej. Dobrze to wygląda. P pięć, przed nami jest Zhou, który nie ma D R S-u, potem Vettel. No i przerwa do Strolla i Albona. A za nami widzę, że już tam Ferrarka jest dosyć blisko. Tuż za Russellem chyba. I Alfą Ta-, dobra, za Alfą Tauri jeszcze. No dobra, zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie jeszcze mamy bufor w postaci trzech bolidów za sobą. Jakiś średni, bo ten Mercedes nie jest taki dobry jednak tu w Baku. Dobra, będziemy wyprzedzać Zhou, nawet chyba nie muszę baterii używać, żeby to zrobić. Łatwo, ale duża przewaga prędkości, na razie, Guanyu.
Great maneuver. You made it look so easy.
Dobra, teraz Vettel i potem sześć sekund do Strolla. Ależ oni sobie przewagę zbudowali. Dobra, odjechałem Zhou na dwie sekundy. Zhou teraz walczy z Ricciardo. Dojechaliśmy Sebastiana. Dalej mamy sześć sekund straty do Strolla. Mamy D R S za Vettelem. I na tym okrążeniu trzeba go wyprzedzić na tej najdłuższej prostej. Dobra, osiemdziesiąt straty. Zobaczę, powinniśmy dać radę. Trochę tej baterii jeszcze użyję. Come on. Dobra. Damy radę. O. O. Ale nie wyrobię. Ja pierdzielę. Ale skasztaniłem. Mocno <laughs> zwarzywiłem ten manewr. Przestrzeliłem punkt hamowania. Taka prędkość to ten bolid nie jest w stanie wyrobić po prostu z takiej prędkości. Jak on w ogóle docisku nie ma. Kurde, no nie wyprzedzę Sebastiana. Odjechał mi. Chyba że Vettel teraz będzie pitował. Piąte okrążenie? Nie, nie pituje. Zbliżam się, zbliżam się, ale nie wystarczy dystansu.
Okay, we want you to pit this lap, so push now, push.
Guanyu zjechał. Nie, Ferrari zjechało.
Albo zobaczymy, wyprzedzę go tuż przed pit stopem. Dobra, może tak zrobimy.
Albon's in first place.
Dobra, zjeżdżamy. Zakładamy hardy, oczywiście. No i zobaczymy, jak ta druga faza wyścigu będzie wyglądać. Drugi stint. Verstappen już tam widziałem.
Perfect job. You were undercrew there, mate.
Przemknął w tabelce.
We're delighted with that.
Przecież Ferrari zjechało wcześniej, to nie. To dobrze, że zjech- zjechałem od razu okrążenie potem, bo jakbym jeszcze został na dwa okrążenia, to by ta Ferrarka mnie podcięła.
Look after these tyres now and you'll finish the race on this compound.
Zobaczcie, ona jest tuż za mną. Sainz na... Aha, Sainz na medach. Sainz jedzie na dwa pity. Dobra, to nie ma co się bać o tego Sainza. On nie dojedzie do końca. Sainz na dwa pity jedzie. Pytajmy się jeszcze, tak dla pewności.
That's Sainz behind you now. Okay, the gap behind is nineteen point nine seconds. They're on fresh mediums. Their tyres are just one lap old. We think they've got one more stop.
Tak, ma jeszcze jeden pit stop.
And the time last lap was a one fifty-eight point nine.
Także spokojnie. Sainz nie jest teraz bezpie- nie jest niebezpieczny. Bottas przed nami, on na początku pitował, pamiętacie, bo on startował na softach. Więc on też na dwa pit stopy jedzie. A ja próbuję dogrzać te hardy, które kompletnie nie chcą się słuchać w tym momencie. Więc Vettel jak teraz jedzie, to spokojnie wyjedzie przede mną. Ja mocno straciłem na tym kółku.
Alexander's in the pits.
Albon w picie.
Alexander in the pits.
Ricciardo obejmie prowadzenie. Jeszcze pewnie kilka okrążeń pojedzie. Opony ledwo dogrzane. Albon wyjeżdża, Vettel wyjeżdża.
Our gap to the car in front is two point zero seconds.
Sainz fastest lap. Vettel tuż przed nami. Więc będę musiał poczekać na koniec okrążenia, żeby go wyprzedzić. Dobra, tego Vettela trzeba wyprzedzić, bo jedzie bardzo wolno. Za nami jest Sainz. Piekielnie szybkim Ferrari.
Także Ricciardo prowadzi, drugi jest Leclerc i potem Red Bull, Alpinka, Red Bull. Albo nie, to jest Albon. Albon jest potem chyba pomiędzy tymi Red Bullami. Bierzemy Vettela. Nie muszę nawet R S używać. Bez problemu go łykniemy. Duża przewaga prędkości, chociaż no trochę użyłem tego R S-u. Nie byłem pewny. Ale on też szybki na prosty. Nie jest taki wolny. Jak Ricciardo na przykład.
Nice move. Good job.
Dobra, udało się. Przed nami Bottas walczy z Norrisem. O nie, teraz Sainz tam atakuje. Zablokowałem wewnętrzną, żeby przypadkiem Sainz mi tam nie zrobił dive'a do trójki. I Vettel walczy z Sainzem, ale już Sainz się z nim uporał, więc znowu będę miał Sainza za sobą. Ale powinniśmy dogonić teraz Bottasa na tym kółku. A Leclerc i dwa Red Bulle dalej zostały na torze. Więc oni chyba na hardach startowali. Niemożliwe, żeby na medach. Nie robili wcześniej pit stopu już. Nie widziałem nic, żeby zjeżdżali na początku wyścigu. O, Bottas wyprzedza Norrisa.
Gap to your teammate ahead is seven point zero seconds.
Ale nie wykorzystamy tego. O kurde, Sainz. Skąd? Nie patrzyłem w lusterka i nagle tutaj Sainz się znalazł. Nie wiem, czy z nim walczyć, czy nie. Dobra, na prostej go mam. A ja tam widzę, że Albon jest pomiędzy Red Bullami i trzyma ich tempo. Bez problemu. No fakt, że Red Bulle są na starych oponach, Albon na świeżych. No ale still. Dobrze to wygląda dla Albona. On teraz jest wirtualnie na pierwszym miejscu, bo Ricciardo musi zjechać, dwa Red Bulle muszą zjechać i ta Ferrarka Leclerca. Bierzemy się za Norrisa. A Sainz chce się brać za nas. Norris będzie miał D R S? Chyba będzie miał D R S. Ale Norris zjeżdża i tak. Dobra. Red Bull i Ferrari zjechało. Norris zjechał. I awansujemy na P sześć.
Teraz przed nami Bottas, który też musi jeszcze zjechać do alei serwisowej. Potem Stroll. Jeszcze jeden Red Bull, który nie zjechał. I Albon, który prowadzi wyścig. A, i jeszcze Ricciardo nie zjechał. Tam z przodu. Dobra, Bottas pewnie będzie teraz zjeżdżał. Ricciardo zjechał. Okej. Okay. A Bottas? Bottas zjeżdża. Korzystamy z cienia. I skakujemy na P trzy.
Albon's out in front.
Albon liderem wyścigu. Dobra. Sytuacja wygląda w ten sposób. Sainz musi zjechać jeszcze. Potem jest Russell, który jedzie już do końca, więc on jest naszym głównym rywalem, tylko że on nie ma prędkości na prostych. No i następnie mamy, tam widzę Ricciardo wyjechał w miarę dobrym miejscu, jest też blisko nas, na medach. No ale raczej nas nie wyprzedzą na prostych. A my zobaczymy, czy jesteśmy w stanie doczłapać się do Strolla i Albona. No, Sainz nawet nie ma podjazdu na prostej. Jest git. Jest dobrze.
We're currently trailing our teammate by six point three seconds.
No i odrabiamy tam do kierowców z przodu. No, Sainz próbuje, ale nie ma prędkości. Nie ma prędkości na prostej. Także na razie jest bezpiecznie. Mimo tego, że ten bolid z tyłu jest o wiele szybszy. Doganiamy cały czas Strolla. Albona też. Strolla dogonimy, Albona raczej nie. Nie starczy czasu. Więc jest szansa na dublet Williamsa. Sainz zjeżdża. Wyląduje na końcu stawki.
Gap to your teammate ahead is four point eight seconds.
No i teraz mamy za sobą Russella, potem Leclerca na świeżych medach.
You've lost some time to the car behind.
No zobaczymy. Leclerc będzie znacznie szybszy niż Sainz. Oho, Leclerc atakuje Russella. O kurde. Mocno. A później hamowanie George. No George teraz jest pod presją.
Dobra, już jesteśmy blisko Strolla. Sekunda jedna dziesiąta. Nie wiem, czy uda się D R S złapać na tym okrążeniu. Postaramy się. A za nami, za Russellem jest już Verstappen. Dobra, przyspamię trochę baterii. Dobra, będziemy mieć D R S? Będziemy mieć, super. Mamy D R S. Dwa okrążenia zostały do końca wyścigu. No Strolla mamy na wyciągnięcie ręki. Dobra, musimy go teraz na tej prostej zrobić. Coś się stało za nami. Perez się rozwalił chyba.
Okay, clear.
E, Verstappen... Aha, nie, to Russell. Z awarią. Dobra. Nieważne. Lecimy po Strolla.
We've only got two laps of fuel left.
Kurde, Stroll jest daleko. On.
Okay, this is your final lap, final lap of the race.
Ajajajaj. Stroll, jaki błąd! Kurde. Nie mam trakcji w Williamsie. Ojeny. Myślałem, że nie wyrobię. Ależ tutaj walka dwóch goatów, Strolla i Latifiego. Jest! Jeszcze tam Verstappen. Może zaatakuje Strolla. Już brak przyczepności w tym Williamsie. Albon P jeden, Latifi P dwa. Teraz dowieź to. Oj, chyba Stroll zostanie zrobiony. Na prostej. Przez Verstappena. Come on, Stroll, trzymaj się. Chyba da radę. I żeby mnie jeszcze nie zrobił. Come on, Stroll, masz slipa ode mnie. Stroll!
Chyba mu się udało.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Fermé.
Jest dublet Williamsa. Ja pierdzielę, ale te wyścigi są zwariowane. Driver of the day. <laughs> Jeny. Kto by się spodziewał w Baku?
Here we are then, it's victory in Azerbaijan. Great work from the whole team here at the track and back at the factory as well.
Come on. jeden, dwa, Stroll trzeci. Ja pierdzielę, co za trójka kierowców.
Some pretty handy driving for good measure. And a brilliant performance from them all.
Come on, Nicolas. Come on, Alex. Lance. Tam Lance niewiele chyba przed Verstappenem. Zobaczmy sobie.
Well, after an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
dwadzieścia tysięcy przed Verstappenem.
Nicholas Latifi gets my vote today.
O ja.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
A tak to normalna tutaj klasyfikacja. Verstappen, Leclerc, Perez, Tsunoda, Vettel, Sainz, Schumacher. Bez jakichś tutaj wielkich e, niespodzianek. No poza pierwszą trójką oczywiście. Dobra, zobaczmy sobie klasyfikację. Nicolas pierwszy, Verstappen drugi, Albon trzeci, e, Perez, potem Stroll, Schumacher, Bottas, Sainz. No Ferrari słabo, Mercedes to już w ogóle katastrofa. Williams pierwszy sto osiemnaście punktów, Red Bull drugi sto dwa punkty, Haas trzeci sześćdziesiąt jeden, Ferrari P cztery przeskoczyło tutaj Alfa Romeo i Aston Martin przeskoczył Alfa Romeo, McLaren P siedem, <laughs> Mercedes jest ostatni. Ludzie kochani, co tu się dzieje w tych mistrzostwach? No, Latifi ma przewagę dziesięć punktów, Albon czternaście punktów straty. No kto wie, czy tutaj przypadkiem nie będzie walki o mistrzostwo między Latifim, Albonem i Verstappenem. Dobra, nie wiem jaki jest następny wyścig, bo już nie pamiętam jak kalendarz wygląda, ale widzimy się w następnym wyścigu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!